Kampania wrześniowa z indeksami. A nie mówiłem? A nie mówiłem? Tak się robi Mistrzostwo Świata! Właśnie tak! Właśnie tak! Właśnie tak! Słowo się rzekło! I tacy wielcy chłopcy. A w każdym z nich drzemie coś takiego, a może i ja spróbuję. Jeżeli rok temu uczono jazdy na takich dwóch pojazdach nieoficjalnie, myślę, że i furtka otwarta będzie w tym roku. Stąd? Tak właśnie. Czasem cztery. Ach, naród przyjdzie i zasłania. A w dodatku wcina jakiś chleb ryżowy. A skoro trzeba. Drodzy Państwo, jeżeli tego rodzaju starcie typu tank crash może być dające do myślenia, rozbudzać wyobraźnię, zaiste powinno. Szalony ro rowerzysto, patrz czasem przed siebie. Rekonstruktorzy są cenni. Patrząc natomiast na arenę, proszę Państwa, w czasach rzymskich populus wychodził po to, aby w klasyczny sposób zobaczyć to coś, co w ramach szeroko pojętego teatrum mieli przedstawiać gladiatorzy. Zaiste pancerz gladiatorów pozostał nieco większy, fantazja bynajmniej nie mniejsza, siła zdecydowanie większa. W tym czasie o ekologię dbano zupełnie inaczej, choć rury w Rzymie ołowianymi były. Chyba rozpocznie się to, na co czekamy na samym końcu. A zatem, skoro już nie ma czego niszczyć, żaby będą skakać. Tak? A żywiołu bity, jak mówili i mówią do dnia dzisiejszego przedstawiciele narodów słowiańskich ze wschodu.